Intensywny kolor jabłek to nie tylko kwestia estetyki, ale także czynniki bezpośrednio wpływające na ich wartość rynkową. Jak wiadomo, barwa owocu jest wynikiem złożonego procesu, w którym zaangażowane są geny drzewa, warunki uprawowe oraz czynniki środowiskowe. Jednym z najważniejszych czynników wpływających na wybarwienie jabłek jest dostęp do światła słonecznego. Im więcej promieni słonecznych dotrze do owocu, tym intensywniejszy będzie jego kolor. Dlatego sadownicy już od lat stosują różne praktyki agrotechniczne, takie jak cięcie gałęzi, usuwanie liści, które mają na celu zwiększenie ekspozycji owoców na słońce. Tradycyjne metody ręcznego usuwania liści są bardzo pracochłonne i czasochłonne. Na szczęście przychodzi tutaj z pomocą technologia sadownikom. Od czterech lat na rynku polskim dostępna jest innowacyjna maszyna włoskiej firmy Olmi, która zautomatyzowała ten proces. Urządzenie to wykorzystuje naprzemienne impulsy sprężonego powietrza, które delikatnie usuwają zbędne liście z drzew, umożliwiając lepsze doświetlenie owoców. Co ważne, maszyna nie uszkadza ani owoców, ani drzew. Maszyna do usuwania liści to rewolucyjne rozwiązanie dla sadownic-, dla sadowników, którzy chcą poprawić jakość swoich upraw i zwiększyć zyski. Dzięki niej możliwe jest uzyskanie jabłek o intensywniejszym wybarwieniu, który, które spełnia najwyższe standardy jakości. Maszynę do usuwania liści można zakupić w firmie Dwa Jabłka. Istnieje również możliwość wynajmu takiej maszyny. Jeśli jesteście zainteresowani tą innowacyjną maszyną lub potrzebujecie pomocy w wybarwieniu jabłek, skontaktujcie się z firmą Dwa Jabłka pod numerem telefonu sześćset trzysta sześćdziesiąt trzy dziewięćset dwadzieścia cztery lub stacjonarnie w siedzibie firmy na Grójeckiej sto trzydzieści trzy w Warce. Zapraszam Was serdecznie.